D3L 45 W, 3200 W grzania. Podłączone na kablach rozruchowych z akumulatora 12 V, 112V, sterownik, włącznik, przedmuch, wyłączanie, grzanie, grzanie słabe, pompka paliwowa i puszka z olejem napędowym. Kompletna wiązka kabli, wydech, kominek. Testujemy działanie. Teraz mamy w pozycji 0. Teraz włączamy przedmuch, wyłączamy, załączamy grzanie. Na początku powinno pojawić się pewne kopcenie z komina. Pompka zaczęła pracować, czyli podaje paliwo. Zaraz pojawi się płomień. Zaczyna pojawiać się mgiełka dymu, spalin, czyli Webasto odpaliło. No teraz widać spaliny. Gdzie słychać charakterystyczny płomień.
Pojawił się płomień. Zniknęły opary, zniknęły spaliny. Webasto pracuje czyściutko. Wydech jest jeszcze chłodny, jeszcze się nie nagrzało. Teraz będzie zwiększać obroty. Wszystko pracuje bardzo ładnie. Jest to sprzęt mało używany, więcej swojego żywota przeleżał na półce. Zwiększają się obroty grzania. Ciepłe powietrze zaczyna wylatywać. Pompka ładnie pracuje. Wydmuch powietrza jest bardzo już ciepły. Gdy zrobi się ciepło, można przekręcić Webasto na mniejsze obroty. Wtedy też jest spalanie mniejsze. Czyli dajemy na połóweczkę. Zmniejszają się obroty dmuchawy i dawkowanie paliwa. Wydmuch jest słabszy. Płomień słychać nadal. Dawkowanie paliwa jest mniejsze.
Zero dymku. Spalanie jest pełne, stuprocentowe. Bez kopcenia, dmuchawa chodzi cichutko. Znaczy, że łożyska są w bardzo dobrym stanie. Nie gwiżdże, nie obciera. Idealne do ogrzewania busa. Ogrzewanie pracuje na połowie mocy. Grzeje bardzo mocno. Dawka paliwowa jest zmniejszona, tak samo obroty dmuchawy są zmniejszone. Przekręcamy na większą moc grzania. Zwiększa się dawka paliwowa, zwiększają się obroty, zwiększa się grzanie. I wyłączamy ogrzewanie. Pompka przestaje pracować, piec się przedmuchuje, zgaśnie płomień, pojawia się dym i Webasto kończy swoją pracę.